Ciężkie czasy tworzą mocnych ludzi. Mocni ludzie tworzą dobre czasy. Dobre czasy tworzą słabych ludzi. Natomiast słabi ludzie rodzą brytyjskie dzieci. Pomysł na odcinek urodził się w dniu, kiedy pierwszy raz zaprowadziłem córkę do brytyjskiej szkoły. I pierwszym, co rzuciło mi się w oczy, to rozkrzyczane kilkulatki, które w niekontrolowany sposób biegały po placu zabaw, radośnie zderzając się ze sobą niczym auta prowadzone przez emerytów. Fizyk opisałby to w sposób naukowy. Dzieci zachowywały się jak atomy wody podgrzanej do 100 stopni Celsjusza. Ja tam widziałem zbiór ludzi wbiegających w siebie na pełnej Kilka zderzeń wyglądało bardzo boleśnie, ale jak się dowiedziałem przez kolejne lata, to bardzo dobrze. To normalne, że dziecko ma wypadek na placu zabaw przed szkołą, powiedział mi któregoś dnia nauczyciel. To tak przy okazji, kiedy reklamowałem w szkole fakt, że córka znowu wróciła do domu z rozwalonym kolanem i dziurą w ubraniu. Usłyszałem tylko, że dzieci są dziećmi i to normalne, że ze szkoły przynoszą do domu obrażenia. To normalne, że jak ich tam tyle biega po tym placu zabaw, to jedno wbiegnie w drugie. Panie Tomaszu, no one się w ten sposób uczą. No i wtedy trochę mnie oświeciło. Szkoła, do której zaprowadziłem moje dziecko w Wielkiej Brytanii, to zupełnie inna szkoła niż ta, do której ja jako dziecko chodziłem w Polsce. Tak ogólnie to recepta na wychowanie młodzika na całym świecie wydaje się banalnie prosta. Aby dziecko czegoś w życiu nauczyć, potrzebny jest przynajmniej jeden sprawny umysłowo rodzic. A tego na brytyjskim rynku mamy niestety deficyt. Przynajmniej na tym rynku, na którym ja mieszkam, no Boston, miasteczko klasyfikowane jako wiocha, gdzie ludność ledwo czasami dobija do 50 tysięcy sztuk, ale jak już dobije do tych 50 tysięcy sztuk, no to przychodzi weekend, 40 chłopa znowu idzie w piach. Ja nie o tym. Wykminiłem, że ten kilkuletni brytyjski dzieciak wbiega twarzą w innego dzieciaka, ponieważ praktycznie od urodzenia nikt się nim nie zajmuje. Zupełnie jakby rodziło się ono tylko i wyłącznie po to, aby przez kolejnych 16 lat być dla rodzica źródłem benefitu. To znaczy, no to jest jedna z teorii. Wcale nie dlatego średnia brytyjska krajowa to 12 dzieci na rodzinę. Są tak naprawdę dwa mocne powody, dla których małym Kejdanem, małym Loganem, małym Jake'iem, małym Paulem ani Rickiem nikt się nie zajmuje. Powód pierwszy, dosyć mało popularny w Bostonie, jest taki, że oboje rodziców po prostu non-stop pracuje. Skończyły się te złote czasy, kiedy jeden rodzic pracował, natomiast drugi mógł przez cały dzień zajmować się dzieckiem. Dziś jest tak, że tylko jeśli oboje rodziców pracuje, to na koniec miesiąca stać ich będzie, aby opłacić rachunki, zapłacić ratę kredytu za dom i wystarczy im jeszcze na prąd. I zanim ktoś mi tu krzyknie, o bo inflacja zżera nasze dochody, to odpowiem, że wszystko zależy od tego, w jakiej branży pracujecie. Firmy paliwowe, firmy energetyczne, supermarkety, zawody polityczne. No tam raczej nikt nie płacze, że wartość nabywcza ich dochodów spadła. Natomiast po drugiej stronie ogrodzenia stoją ludzie, którzy siły na wychowywanie dzieciaka po prostu już nie mają. To znaczy kiedyś może i mieli, ale na pewnym etapie my jako społeczeństwo uznaliśmy, że robimy za mało i robimy za krótko. I dlatego dziś po 12 godzinach pracy i po łącznie 3 godzinach spędzonych w transporcie publicznym, dzień w dzień, Nie ma opcji, aby Brytol budował jeszcze z małym gówniakiem pałacyk Lego i nauczał go o życiu. Zamiast tego wciska dzieciakowi tablet z odpalonym YouTube'em, a sobie wciska przycisk reset. Natomiast drugi powód, dla którego małym Jordanem i małym Kejdanem nikt się nie zajmuje, jest to powód w Bostonie dosyć popularny. To tylko i wyłącznie dlatego, że Brytole najbardziej opiekuńczymi rodzicami na świecie nie są. Prawdę mówiąc, nie są nimi w ogóle. Z tego co zauważyłem, snując się pod szkołą między rodzicami, Brytyjczycy w ogóle są wkurwieni, jeśli w szkole nadchodzi jakaś dłuższa przerwa świąteczna. No bo gówniak zalega wtedy w domu i trzeba do niego czasem coś nawet mówić. Natomiast brytyjskiego rodzica strasznie cieszy ten moment, w którym to, co tam się urodziło, nareszcie wraca do szkoły. Natomiast największym marzeniem taty i mamy jest ten dzień, w którym dzieciaki nareszcie wyfruną z domu i pójdą kurwa na swoje. No taką mamy tutaj mentalność. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Mariola?
Sponsorem programu jest firma Letyshops, internetowy serwis cashback, który pozwala na zwrot części wydanych za jego pośrednictwem pieniędzy. Dzięki temu, że Letyshops współpracuje z ponad 3000 sklepów online, w tym serwisami turystycznymi, w tajemnicy przed benefitem zabukowałam między innymi zasłużone wakacje i hotel. Z Letyshops korzystam zawsze, kiedy dochodzę do wniosku, że pora już kupić coś nowego do domu, wrzucić na siebie kolejny ciuszek, sprawić sobie nowe buty albo kupić benefitowi nowy statyw, bo płacze, że stary już mu się buja. Jemu w tym wieku wszystko się buja. Proces odzyskiwania pieniędzy za zakupy jest banalny. Wystarczy za pośrednictwem Letyshops kupić dowolną rzecz z jednego z tysięcy współpracujących z nim sklepów, a zarobiony w ten sposób cashback automatycznie naliczy się na moim profilu. Jeśli podobnie jak ja szukacie dobrych ofert i zniżek, a także chcecie kupować dużo taniej niż w fizycznym sklepie, to wbijajcie w link załączony w opisie do filmu.
Nieważne, czy rodzic jest bardzo zapracowany, czy bardzo zmęczony bezrobociem i zmęczony oglądaniem serialu. Niewielu z nich marnuje swój bardzo cenny czas, aby motywować dzieciaka do czegoś więcej. No bo po co? Dostaję pod szkołą mnóstwo dziwnych spojrzeń, kiedy czasem przypadkiem wygadam się, że odkładam młodej 100 funtów miesięcznie. No bo w przyszłości planuję jej jednak jakieś studia i może jakiś kawałek nieruchomości. Reagując na te dziwne spojrzenia, odpowiadam, że no akurat kasę to dziecko dostaje od rządu. Całe 20 funtów tygodniowo. Więc najmniej co rodzic może w takim wypadku zrobić, to po prostu nie przepierdolić tego na papierosy. Można też do tej kasy dołożyć trochę swojej i całość odkładać na koncie oszczędnościowym. Za kilka lat, jak dzieciak poważnie dorośnie, taka gotówka na pewno się przyda. To ja mam dzieciakowi oddawać cały benefit? Zapytała mnie kiedyś pachnąca słodkim powietrzem matka z koczkiem na głowie. Dla niekumatych słodkie powietrze to produkuje ludzka pacha.
Przepocona ludzka pacha. Nieumyta ludzka pacha. No nieważne. No więc według tej pani, która de facto na imię miała Chloe, gdyby ktoś pytał, to jedynym obowiązkiem, jaki ma rodzic, to zaprowadzić dziecko do szkoły. A jak już się to zrobi, to resztę dnia można spędzić w Primarku, w dziale promocji XXL. Przepoconą pachę trzeba w coś ubrać. Ten benefit, który dziecko dostaje raz w tygodniu bądź raz na 4 tygodnie, bardzo pomaga, szczególnie w końcówce sezonu, kiedy zaczyna się wyprzedaż spadochronów XXL. Urodziłam gnojka? To niech mi teraz za to płacą, mówiła Chloe. Znaczy dalej mówi. Smutna prawda jest taka, że Brytole dzieciaków produkują naprawdę dużo, ale bardzo mało uwagi przykładają do ich wychowania. Obserwując bostońskich Brytyjczyków, a przynajmniej tych całych 5, którzy nadal tu zostali, dzieciak to ma w ogóle sporo szczęścia, jeśli w domu posiada komplet mama plus tata, czy tam mama i następny partner mamy, no nieważne. Bo w większości brytyjskich rodzin było tak, że lata temu tata łaskotał mamę, mama krzyczała: zostaw mnie, zostaw mnie! I tata ją parę lat temu zostawił. Moja polska znajoma kiedyś, zanim sprzedałem ją do Urzędu Skarbowego za uzyskiwanie dochodu na czarno, Renata, jeśli to oglądasz, wiesz, dowiedziałem się, że w tym kraju brytyjskie dziecko wychowuje się głównie samo. Samo, bo brytyjski rodzic z reguły niczego od niego nie wymaga. Młodzika nie uczy się, aby pomagał w domu, wynosił śmieci, wyprowadzał psa, sprzątał albo przejmował się jakimiś mało istotnymi rzeczami typu <laughs> życie. Szlabanów też mu się z reguły nie daje, bo brytyjski dzieciak w standardzie kładzie na to pizdę. Od Renaty dowiedziałem się też, że jednym z najpiękniejszych pytań, jakim dziecko może obdarować rodzica, jest: czy mogę w ten weekend spać u kolegi z klasy? Brytyjska szkoła, do której zaprowadziłem dziecko, nie jest tą samą szkołą, do której ja chodziłem w Polsce. Różni się przede wszystkim poziomem nauczania. Ten w Wielkiej Brytanii jest totalnie inny. Oparty głównie na grach i zabawach oraz praktycznie zerowej ilości prac domowych. Jak sięgam pamięcią, w Polsce co wieczór jechaliśmy na pamięć jakieś pierdolenie o Litwie, ojczyźnie mojej. Natomiast tutaj praca domowa jest równie rzadka jak śmierć od covida. Nie mi oceniać, czy tak jest lepiej, czy tak jest gorzej. Natomiast ostatnie badania przeprowadzone jeszcze przed pandemią pokazały, że młody Brytolek kończący podstawówkę kuleje jedynie w pisaniu, czytaniu i matematyce. Czyli jak na moje cud, że w ogóle samodzielnie oddycha. No ale tak to już bywa, kiedy w szkołach od uczniów nie wymaga się absolutnie niczego. No może oprócz tego, żeby nauczyły się raz na tydzień 10 nowych słówek i żeby w ogóle przychodziły na zajęcia. No bo w Wielkiej Brytanii, jeśli liczba obecności się zgadza, to wszystko jest wówczas brilliant, you're amazing, you're right. Ambicje i zainteresowania gówniaka nie są w ogóle ważne. Ważne jest, żeby obecności były na poziomie 98% i wzwyż. Brytolki nie są głupie. Już dawno wymyśliły sobie, że wysoki poziom obecności przekłada się na wysokie wyniki w nauce. Zawsze! Jeśli dzieciak nie do końca kuma tekst, który właśnie przeczytał, to tylko oznacza, że za mało chodził do szkoły i za mało siedział na zajęciach. Fizyczna obecność w budynku uczelni jest tak ważna, że za jej brak na pewnym etapie rodzice zaczynają otrzymywać kary finansowe. Rodzic, który przez to, że dziecko było chore i nie puścił go do szkoły, potrafi zaliczyć karę od 60 funtów, to nadal odrobinkę więcej niż ministrowie, którzy w lockdownie bawili się na imprezach, do prawie 2,5 tysiąca. Nikt w Wielkiej Brytanii nie widzi problemu w tym, że poza brakiem zainteresowania dzieckiem ze strony rodziców, dzieciakowi udziela się także niskie morale wśród nauczycieli. W Wielkiej Brytanii, podobnie jak w Polsce, inflacja zawsze żyła sobie swoim życiem, a zarobki nauczycieli swoim. No i właśnie dzięki temu, że sakiewka edukacyjna jest zawsze pusta, może głównie dzięki temu, w brytyjskim systemie pedagogicznym brakuje około 10 tysięcy nauczycieli. A jak się weźmie pod uwagę te wszystkie stresy, choroby i nieobecności już zatrudnionych nauczycieli, to wyjdzie nam, że realnie brakuje 35 tysięcy pedagogów. Nie przejmuj się, drogie dziecko, nie tylko rodzic macie w dupie, system edukacyjny również. No bo co może zrobić szkoła po zabraniem jak największej ilości dzieci i upychaniem ich w tych małych salach? Szkoła to nie jest trener rozwoju Ducha Świętego i na żadnym etapie za edukację nie może zacząć po prostu pobierać pieniędzy. Tak więc oprócz dotacji rządowych szkoły w Wielkiej Brytanii utrzymują się głównie z tego, co rodzice rzucą na tacę. Nigdy nie wpłaciłeś na konto swojej szkoły funta? Na pewno? Policzcie, ile razy w ciągu ostatniego roku wasze dziecko musiało przynieść do szkoły funcika z jakiejś bardzo bzdurnej okazji. Przynieś funta, bo dzisiaj twoje dziecko może przyjść bez mundurka i przebrać się za dowolną postać z książki. Przynieś funta, bo dzisiaj wszystkie dzieci będą piekły babeczki. Przynieś funta, bo dzisiaj jest dzień przynoszenia funta. A tak między nami dużo można powiedzieć o rozumności brytyjskich rodziców. Rodziców, którzy w dniu przebierania dzieci za postacie z książki przebierają je za Batmana i Supermana. To fajnie, że Batman i Superman kojarzą się dorosłym ludziom z książką. Ale wracając do tematu. Brytyjski dzieciak nie tylko w wieku szkolnym średnio obchodzi swojego rodzica, nie tylko średnio obchodzi jego słabo zarabiającego nauczyciela. W Wielkiej Brytanii mamy dodatkowo efekt przepełnienia. I nie mówię tu o Elizabeth, która zjadła za dużo i miała gazy. Mówię o sytuacji, w której na jednego brytyjskiego nauczyciela przypada 2 razy więcej dzieciaka niż w dowolnym innym kraju Unii Europejskiej. Rozumiem jednak, że na wyspach panuje prosta zasada. Dużo dzieciaka w klasie to dużo dotacji. Natomiast fakt, że później ciężko pomieścić to w klasie, a na przerwie jeden dzieciak rozbija się o drugiego, no to już nieważne, bo one się w ten sposób uczą. Aha, w Wielkiej Brytanii nie ma powtarzania roku szkolnego. Seba, Norbert, słyszeliście? Nie ma kiblowania 2 razy na tym samym roku. Dzięki temu brytyjski rodzic ma pewność, że jego niepiśmienny George zawsze przejdzie o rok dalej. Wyjaśniono mi to na jednym z zebrań, że no tak, to już tutaj jest. To nie jest tak jak na tej waszej Ukrainie. Znaczy w Polsce. Ty, Tomasz, z Polski jesteś? Dziecko pozostawione na drugi rok w tej samej klasie czułoby się gorsze od innych dzieci. Czułoby się odrzucone i niedowartościowane. Niezależnie od wyników testów na koniec roku, każde dziecko musi przejść do następnej klasy. A co robi ziom, który mentalnie i skillowo powinien być w klasie trzeciej, ale jest już w szóstej? Równa poziom całej klasy w dół. Ale to nie jest w ogóle istotne. W Wielkiej Brytanii wszystko, czego się wymaga, to obecności na zajęciach. Słyszeliście o czymś takim jak konstruktywna krytyka? Ludzie piszący mi w komentarzach, że filmy są żenująco chujowe. To jest konstruktywna krytyka. W brytyjskiej szkole konstruktywnej krytyki nie ma. Natomiast dzieciaki chwali się dosłownie za wszystko. Nawet za to, że Amelia skończyła w tym tygodniu 10 lat. Poważnie, kurwa, co za niesamowite osiągnięcie. Amelii gratuluję się tego, że żyje od urodzenia do dziś. Brilliant! Well done! You're right. Nie ma czegoś takiego jak dyscyplina czy dokładanie obowiązków. Amelii nikt nie przygotowuje na fakt, że życie wygra się tylko i wyłącznie, kiedy umie się liczyć sinus i pierdoloną całkę. Nauczanie w Wielkiej Brytanii ma być przede wszystkim bezstresowe. Nawet jeśli cały ten proces nauczania totalnie nie przypomina. Panie Tomaszu, dziecko samo decyduje, na którym etapie przychodzi już ten moment, że pora wziąć się do nauki. Jednym dzieciom przychodzi to wcześniej, innym później, niektórym wcale. Najważniejsze, aby obecności się zgadzały. Mamy XXI wiek i łatwo to poznać, bo na wyspach pogarsza się zarówno piśmienność, jak i czytanie ze zrozumieniem. To nie tylko w komentarzach pod moimi filmami. 2 miliony obywateli wysp nie wie, o czym był przeczytany właśnie przez nich tekst. Zabawne? To wyjdź na ulicę. Na bank jakaś pani w szlafroku z papierosem w buzi i skoczkiem na głowie woła właśnie dzieciaka.
Connor, you're right.
Założę się, że Conor przyszedł na świat, bo nikt jej nie powiedział, że witamina C to nie jest pigułka antykoncepcyjna. No bo kto by czytał opakowanie? Widząc dziecko, które w brudnej pieluszce potrafi przed domem na chodniku przesiedzieć pół dnia. Zastanawiałem się kiedyś, jakim cudem tą rodziną nie zainteresowała się jeszcze opieka społeczna. No ale zgłębiłem temat i dowiedziałem się, że opieka społeczna to jednak w Wielkiej Brytanii ostro działa. Tylko to nie w zapomnianych przez rodziców dzieciach leży problem. Dzieci to odbiera się głównie zbrodniarzom, którzy zostawili je same w domu na 15 minut, bo musieli na chwilę wyskoczyć do sklepu, bo musieli na chwilę wrócić do pracy i zabrać z biurka telefon. Niedoedukowany gówniak lat 7, siedzący samotnie na placu zabaw do godziny 1 w nocy, nie jest w tym kraju absolutnie żadnym problemem. Problemem to on jest wówczas, jeśli pomiędzy godziną 19 a 19:15 zostaje sam w domu bez rodzica. Brytyjski sąsiad nie śpi i widząc, że w domu palą się światła, ale na parkingu nie stoi żaden samochód, od razu dzwoni po policję, która następnie kontaktuje się z opieką społeczną, która natomiast w tańcu się nie pierdoli. Aha, łatwo poznać, że mamy XXI wiek, ponieważ w szkołach czasami ostro bije się na alarm, bo jakieś dziecko do klasy znowu przyniosło wszy. No co?
No, trudno. Różnym dzieciom dolegają różne rzeczy. Jednym w wieku 11 lat wypadają już stałe zęby, bo rodzice jakoś tak zapomnieli kupić im szczoteczki do zębów. Inne dzieci do 11 roku życia noszą pieluchy, ponieważ matka 8 lat temu zapomniała ich wyjąć. No to naturalne, że w tym kraju komuś zalegną się na głowie wszy. A wy co? Tak co tydzień myjecie olej Kacpra? I nigdy nie przegapiliście tygodnia? Ale spokojnie, kiedy w szkole pojawiają się wszy, to szkoła pędzi z pomocą. Instytucja, która na ogół w ogóle nie angażuje się w rozwój dziecka, robi absolutnie wszystko, aby wspomóc je jak najbardziej w walce z wszami. Szkoła listownie informuje rodziców, że w szkole pojawiły się wszy. No i tyle. Procedura jest jasna i przejrzysta. Mamy wszy? No to wysyłamy rodzicom list 117b. Na liście obowiązków odhaczamy fakt i wracamy do debaty na temat tego, jak groźne są nieobecności. Aha, no i zdziwicie się, ile na temat rasizmu mają do powiedzenia brytyjscy ośmiolatkowie. Nie, żeby na zajęciach był taki przedmiot, albo żeby po szkole czytały jakieś specjalistyczne literatury. Nie wiem, jak to wygląda w waszych miasteczkach, ale tutaj, w pięknym Bostonie, wiedzę o tym, kogo w życiu unikać, czerpie się od rodziców. Rodzice może nie poświęcają zbyt wiele czasu rozkmince, w jakim kierunku popchnąć po szkole dziecko, ale doskonale wiedzą, co robić z innymi. Siedmioletni Jamie z klasy równoległej od początku doskonale wiedział, aby <laughs> unikać mojej córki. Bo tato powiedzieli, żeby z ludźmi z Europy w ogóle się nie zadawać, bo oni wszystko mają za darmo, a nawet jak nie mają, to kradną. Bo oni mają za darmo autobusy, naukę, jedzenie w szkole. Wszystko nam w życiu zabierają.
You alright?
Brilliant!
Well done!
Gdyby tata Jamie'ego potrafił ze zrozumieniem czytać, no to wiedziałby, że w Wielkiej Brytanii nauka z urzędu jest za darmo. Darmowy autobus do szkoły należy się każdemu dziecku, które musi pokonać dystans większy niż 5 mil. A obiady w pierwszych latach szkolnych są darmowe dla wszystkich. Czasem wystarczy po prostu zapytać wujka Google albo ciocię Borough Council. Można też po prostu nie pytać nikogo i swoje uprzedzenia przelewać na siedmiolatka. Bardzo to w Bostonie popularne. Popularne prawie tak bardzo jak wszy. Chuj z tym, że dzieciak nie umie pisać, liczyć i nie wie, co właśnie przeczytał. Ważne, że odtąd będzie wiedział, że Polaki wszystko mu zabierają. Dawno już nie słyszałem, że kradniemy im pracę. Zostawcie komentarz, jeśli wy słyszeliście niedawno, że nadal kradniemy Brytyjczykom pracę. Dobre czasy tworzą słabych ludzi, natomiast chujowe dzieci są tylko lustrem chujowych rodziców. No a teraz to ja was już na chwileczkę przeproszę. Muszę pomóc córce w pracy domowej. Nauczyciel w zeszłym tygodniu zadał im pytanie: wymień 3 najciekawsze rzeczy, jakie dowiedziałaś się o islamie. No, może zabawię się w brytyjskiego rodzica i po prostu wytłumaczę jej, że najpiękniejsze w islamie jest to, że każdy, kto przypłynął tu łódką, urodził się 1 stycznia.
A w tym tygodniu szczególne podziękowania lecą do naszej sekty patronów. Dzięki wam mogę robić takie odcinki jak ten, bez obawy, że ktoś wyrzuci mnie z pracy. W komentarzach chętnie poczytam, czy angielskie instytucje pedagogiczne widzicie tak jak ja. Czy może po raz kolejny przerysowałem, przekolorowałem i zdeptałem szlachetny wizerunek brytyjskiej edukacji. Ogromne podziękowania i garść kudosów lecą do Adama Pietury, Anny Jakubowicz, Jarosława Góry, Grzegorza Włodarczyka, Pawła Grucy, Rafała Dębowskiego, Pawła Kozłowskiego, Kamila Kruka, Arkadiusza Wysockiego, Mateusza Gurdzielewskiego i Jarosława Urbańskiego. Specjalnie dla Was porada dnia. Kiedy ktoś daje wam poradę, jak wychowywać dziecko, zapytajcie go na końcu, jakie jest przeciwieństwo słowa dziękuję. Do następnego!